Siemano, witajcie, ja jestem Red Crafter i dzisiaj, no jak widzicie, jest tu ze mną bardzo, bardzo dużo graczy. I to nie bez powodu, ponieważ w dzisiejszym odcinku robimy na mojej wyspie bardzo, bardzo kozacki chowany na pieniądze. Oczywiście nie pieniądze prawdziwe, tylko na pieniądze na serwerze. Mam, jak widzicie, 850 tysięcy monet i 600 tysięcy poleci. Właśnie, ok, nagrywa się. Tyle tysięcy, 600 tysięcy poleci właśnie dla tych tutaj graczy. Ostatnia szansa na TP. Wszyscy, no, akceptuję prośbę o teleportację i teraz robimy tak. Wszyscy, którzy chcą, dobra. Ok, daję wam 3 minuty na ogarnięcie terenu. Daję wam 3 minuty na ogarnięcie terenu. Wychodźcie, wychodźcie, wychodźcie ludzie. Szybko start. Szybko 3 minuty macie. No go, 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 go. Idź, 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 człowieku, idźcie, idźcie, idźcie. Dawaj, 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 dawaj. Lecicie, lecicie. Słuchajcie. <clears throat> Ja nie patrzę. Ja nie patrzę. Ja nie patrzę, okej. Ja nie patrzę. Wywaliło. Tepaj. Tepaj się. I leć, leć. Dawaj, lisiaku, biegniesz, masz szansę, dalej. Biegnij, biegnij, no, biegnij. Okej, czekamy. Nie. Teraz szukajcie miejscówki, a potem licz. Teraz szukajcie miejscówki, a potem liczę. Pod wyspą jest dużo rzeczy. Pod wyspą jest dużo rzeczy. Okej. Jeszcze dziękuję. Werwiki. Wszyscy po prostu dziękuję za miłe komentarze na czacie. Jeszcze jeden min i zaczynam liczyć. Za minutę liczę do 50.
Proszę, ale nie tepajcie się. Jak macie P, to się nie tepajcie. Jak macie, bo ja wszystkie. Dobra, szukam. Dobra, liczę do 40 i szukam. Dobra, patrzcie, ile jest 47 osób na serwerze. Oni specjalnie przyszli na ten. Dobra, start szukania. 1, a więc 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 sekund i szukam.
2 hours later.
10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Szukam. Admin mi nawet napisał, no wszyscy, dobra. Ja nie używam flya za dużo, żeby nie było. Dobra, najpierw wejdźmy sobie do tych najbliższych domków. Ja tutaj zbudowałem dużo. O, kto tutaj jest? Siema, Kubek. Is ex expel Kubek, Kubek, Gububek. I kto tutaj jest? Jaki ty masz nick? Text is expel. Czy jaki ty masz nick? Nick Bartek. Is expel Bartek. Dobra, dziękuję. Przepraszam, no. Przegraliście niestety. To teraz robimy tak. Idziemy sobie, przechodzimy sobie, myślę, że dalej.
Dobra. Wchodzimy sobie, myślę, że do tego domku. Czy tutaj ktoś jest? No, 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 halo, halo. Właśnie, zobaczę flya, bo tutaj flya pozwoliłem na używanie. Wiecie, żeby było coś, żeby coś mieli przy okazji ułatwienie. Kurde, coś dalej, mocno się pochowali. Oj, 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 jak ty się nazywasz? Is Expel Hot? Jak ty się nazywasz? Hot, Hotmac. Is Expel Hotmac. No, niestety, przegrałeś, Hotmac. To lecimy dalej. Chwila. Ja sobie będę szybciej leciał. Dobra, tam zaraz zejdziemy. Film będzie długo trwać. Ja tutaj sobie chcę oblecieć dokładnie to miejsce, żebym nikogo... O właśnie, o właśnie, Minecraft Nerek. Is Expel... Nie, nie. <laughs> Is Expel Minecraft Nerek. Dziękuję, bo Minecraft Nerek, no znalazłem cię. Lecimy dalej. Tutaj raczej nikogo nie będzie, więc lecimy sobie na speedzie. Tutaj do tego domku na przykład, bo ten domek dzisiaj budował haker ileś tam cyferki, ale nie kojarzę niku do końca, ale go pozdrawiam w każdym razie. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Wlecimy sobie jeszcze na dach. Czy na dachu ktoś się kampi? Ja na stówę jestem pewien, że są na dole gdzieś tam. Okej. Kurde, ludzie się mocno pokampili. A ta wyspa nie jest jakaś właśnie taka, no super, dlatego dałem im czas na ogarnięcie terenu. Kurde, gracze, co wy robicie? Co wy robicie? Czy niewidki żeście popili? Dobra, jeszcze może nie będę na tam lecieć. Dobra, tutaj na stówę ktoś będzie. Tak, jest furanek. Ty, typie. Bananek. Is expel. No dziękuję, niestety. Każdy 1K po chowanym dostanie. Dostanie, źle piszę, nie umiem pisać, ale no, każdy dostanie 1K. Uj, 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 nie używaj, no trochę widać, nuklear is expel. Nuklearny, no niestety mordo. Sorry. Co tutaj będzie się jeszcze dziać? Tutaj byłem. Kacpero, ja już nie akceptuję TP. Już nie akceptuję TP, ludzie. Więc teraz jak się tepacie, to już nie zatwierdzę tego. Chyba oblecieliśmy całą górną część. To teraz szykujemy się na najlepsze. Czemu wy się tepacie? A przeszłeś mi na konto, to Czemu on do mnie pisze? Witam, tu jest ten. O, coś tu było, jakieś. A dobra, to są cząsteczki wody. Jestem słaby w szukaniu, więc okej. Chwila. Czy tu są jacyś gracze? Nie zdziwiłbym się. Nie, nie ma, dobra. Kurczę, gdzie oni się pochowali? Oni, o, niki widzę, niki widzę. Tu nikogo nie ma. Tu gdzieś, czy ktoś tu jest? Tu jest, kto to jest? Igor. Is Expel Igor. Dzięki za udział. Oj, Stachu Games. No, is Expel Stachu Games. Tak, to jest chyba Stachu Games. A, <laughs> już z małych liter. Expel. Dobra, tak, to był Stachu. Czy ktoś tu jeszcze jest? Nikogo nie ma. Tu jest dobra kampa. Słuchajcie, tu jest taki domek fajny. Tam na dachu widzę, że jest. Tam musi być jakaś ranga. Tam musi być jakaś ranga. Stachu, nie, ale nie Stachu. Stachu. <laughs> Ładnie ci, nie, to było świetne. Stachu, świetna kampa. Patrzymy sobie tutaj. Widzę tutaj jakiegoś Juloxa i z Expel. Expel. Julox. Niestety przegrywasz, ale daleko zaszliście. Okej. Lisiaku. Muszę pozamieniać te niki, to jest wkurzające. <laughs> To jest denerwujące naprawdę. Okej. Gracz nie wkracza na twoją wyspę. A, to ona opuściła wyspę ewidentnie. Stachu, czemu? Stachu, czemu? Stachu, już odpadłeś. Stachu, odpadłeś. Okej. Czy ktoś tu jeszcze się kampi? Chwilunie. W tym domu już chyba nikogo nie ma, poza szkieletem. To lecimy dalej. Słuchajcie, chwila. Ej, kto jeszcze? Dobra. Ten, kto jeszcze jest, pisze ja. Ten, kto jeszcze jest, pisze ja. Zobaczymy. No, requirek, requirek. Ja, dobra, requirek, frajerek. Dobra, cztery osoby. Kenius ciebie nie ma. Probananek nie ma. Dobra, requirek jesteś. Requirek, requirek, requirek jest. Chwila. Chcę coś zobaczyć. Czy tutaj nie ma? Dobra, tak na serio. Dobra, tutaj jest Vigo. Czekaj, Requirek, Vigo są. Kto jeszcze żyje? Kto jeszcze żyje? Nie wychodź, zostań. Zostańcie.
Nie. Niewidka. Kick. Dobra. Czyli kto jeszcze żyje, bo nie wiem, czy już nie ma topki. Bo wy tu jesteście, koledzy, wy tu jesteście. Crafter, umarłem od Voida, mogę dołączyć? Nie, już nie, już nie. Ale Lisiek zabili creeperem, no to to już nie mój problem. Dobra. Chwila. OX tak, ale Lisiaka zabiją creepery. Ale no to tak, no to trudno, no. Dobra. Kto jeszcze żyje? Ktoś jeszcze żyje? Dobra. Czekaj. Stop pisanie. Kto żyje? MSG Red Crafter. Ja. Możemy zrobić jeszcze jedną rundę. Ty jesteś. Vigo do mnie. Vigo, Vigo, gdzie ty mi tu uciekłeś? Vigo, Vigo, Vigo. Ja. Okej, Wertezik jeszcze żyje. Wertezik żyje, Vigo żyje. Z tego, co czytam, zostali, czyli wygrali. Czyli wygrali, no okej. To tak to, czyli wygrani TPA do mnie. Ja idę na wyspę, tylko idę na górę. Wygrani TPA do mnie, okej, Vigo już Requirek, Vigo, ale Kenius ja ci chyba wywalałem, a Kenius tu jest. Chwila. Wygrałem Requirek, Lisiaku nie, Frant. No co wy tu robicie? Requirek, Figo. Dobra. Pay, Requirek, nie, Requirek, nie, Requirek, Requirek, 100 tysięcy. Coś. Nie, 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 dobra, dobra, to dogrywka, Wertezik VS, Kenius VS, Requirek VS Vigo. Macie 30 sekund na schowanie.
Reszta już przegrała. To ja idę liczyć. To ja idę ten. Okej, to ja sobie nie patrzę. Czekaj, to co ty? Matrix, idź. A. Frant, ok, to się chowaj. I reszta już. A Matrix też. Matrix też. Chowaj się, a reszta znaleziona. Jak więc ostatnie 10 sekund macie. Ok, mają ostatnie 10 sekund. Kto da wełnę, proszę. Ma pomnik X, L, D, B, B. Dobra. 3, 2, 1. Szukam. Znalazłam cię, lisiaku. Tylko zombie cię zabiły. Widziałem, jak cię biły moby. Dobra, szukamy sobie. Nie mogę tak sobie lubić. Ja tam widzę niki, no sorry, nie będę już oszukiwał, jak widzę, że taki a nie, frajerek się nie liczył, frajerek się nie liczył, to dobra, to on tak, on mi trochę przeszkadzał, XD, dobra. Zobaczymy, jak tam wasze kampy. Nuklearny, i tak się nie liczysz, po co się tepacie? Po co się koledzy tepacie? Dobra, wchodzimy sobie tutaj. Ja sobie jakby troszkę, kiedy następne? Na 70 like kolejny o 1 milion. O milion, tak. Więc zostawiajcie lajki. Jestem, słuchajcie, na tym serwerze, no, dosyć bogaty. Okej, czy ktoś tu mógł wejść w ogóle? Mógł, ale czy tutaj... Ja! Kenius is expel Kenius. No sorry, Kenius. O ja. Kenius, Kenius dobre. Kenius OP Kampa. Kenius dobre, naprawdę. Propik dla ciebie, żółwik po prostu. Dobry jesteś. Dobra, czyli zostało 4 graczy? Matri, płakać mi się chce. Dobra, Pay, Kenius, 10 tysięcy za udział dostaniesz, bo naprawdę dotarłeś daleko. Żeby nie był smutny, dostanie. Jestem miły, chociaż coś, no, chociaż coś dostałeś. Okej. Co to mob stoi? Co to stoi? O, szkielet, dobra. O, chyba tam widzę jakąś zbroję. Zobaczymy, kto to.
Szukamy dalej. Tutaj raczej nie ma żadnego gracza, bo by go bili. Tutaj jest tylko szkielecik. Tutaj nie ma nikogo, chyba że łe, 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 panie. Chwila, ja to muszę zobaczyć. Nie ma nikogo, okej. Zombie, szkielecie, siomi stąd. Nie przeszkadzaj. Chwila. Ło, dobra, Jezu, ile tu mobów jest. O ja, mój miecz wywaliłem. Dziękuję bardzo, ja tak nie mogę robić z moim mieczem. Podaj kanał, zasubuję. Proszę, jak dasz suba, to pozdrawiam. Wtedy mordo będzie mi miło. Wypadła z tymi mobsztylami. Ludzie się chowają w wodzie, widzę. To jest takie spoko. O, dzięki. Ale no, smutno mi się też zrobiło, no. Dobra, tutaj było takie, zrobiłem taką specjalną kampeczkę, myślałem, że ktoś tam wbił. Czy ktoś tu jest? Nie ma nikogo, kurde, gdzie wy się ludzie chowacie? Vigo, Require, gdzie wy jesteście? Powiedzcie, żeż mi. Już 20 minut odcinka, to będzie duży ten, długi odcinek. Idź. W Expel. Frajerek, sorry. Zaraz. Frajerek, bo podobno przeszkadzałeś. Pay Stachu 1K. A, zaraz, po rundzie dam. Ojej, dostałem 0, dzięki Fran. Okej. Kurde, gdzie wy jesteście? Matrix. Dobra. Tu byłem. Ej, gdzie oni? Gdzie wy żeście się pokampili? Mam pewne podejrzenie, że kampią tam, jak jest niżej, przy suficie. Fran, dzięki, nie wiem, po co mi hajs dajesz, okej. Dobra, czy tutaj ktoś jest? Słuchajcie, czy ktoś tutaj jest? Nie ma nikogo. To okej. Patrzymy sobie do tego domeczka. Patrzymy sobie tu gdzieś, czy ktoś może tutaj się kampić. Dobra, tutaj nie ma nikogo. Dobra, jeżeli ich nie będę tak faktycznie ich nie znajdę przez jeszcze długi czas, to po prostu będę powoli podejrzewać, że mają niewidkę. I wtedy tepnę do mnie i będę randomowym osobom dawał. No po prostu to się w głowie nie mieści. O, mam pewien pomysł jeszcze, gdzie mogą się kampić, bo jeszcze mam taką jedną kryjówkę. Jeszcze jest takie jedno miejsce, w którym mogą być.
Więc zobaczymy. O, tutaj, czy ktoś tu tego nie było zabudowane, więc tutaj ktoś, słuchajcie, może być. Jeszcze mam podejrzenia, że o, tutaj ktoś się kampi. Tak jest, kto ty jesteś? Wertezik. Is expel, podłoga, Wertezik. Dzięki za grę. Dobra, Frant, Vigo i <clears throat> tylko oni zostali już, więc tutaj ostatni zawodnicy. Redcrafter, a ty byłeś wcześniej na górze? Tak. <laughs> Oni mnie po prostu potrollowali. Jak to oglądacie, no to pozdrawiam, naprawdę. Potrollowaliście mnie nieźle. Ja jestem, no widać, nie najlepszy w chowanym. Okej, teraz sprawdzamy najciekawsze. Czyli gdzieś w tych takich lukach. Ja mam bardzo dużą gammę, bo mnie noc wkurza, więc to mnie może troszkę ułatwić. Redcrafter, to było niesprawiedliwe. Co? To było sprawiedliwe, człowieku. Dziękuję. Ja sobie wypraszam, że wy... O! Czy ktoś tu jest? Tak, ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Requirek? Chwila. Ja nie mogę. Ludzie. Ja nie mogę. Requirek. Requirek. Requirek pierwszy. Niestety. Is expel. Requirek. Potem była Matrix. Pay ma 100 tysięcy. Is expel. Dobra. I teraz był Frank. Teraz pay Frant. Zwycięża Vigo. Vigo, gdzie byłeś? Vigo, gdzie byłeś? Vigo, Vigo, ej, Vigo, Vigo, gdzie byłeś, człowieku? Co? Ej, nie! Czekaj, zobaczę. Nie, jak ty tu, jak ja nie mogę! XD! Faktycznie. Dobra, pay Vigo.
300. Proszę, no twoja nagroda. Ja. 10, 10 na 10. 10 na 10, Vigo. Ja nie mogę. Okej. Porobimy sobie jeszcze kilka autografów. I B. R, I, O z odcinka. Pozdro z odcinka. Hub, nie, hub, nie, spawn, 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 spawn daje autografy z odcy. No, dawać. Martix, o widzę, proszę, dla ciebie autografik. Vigo dla ciebie, Vigo, Vigo, czekaj, czekaj, czekaj. Masz, Vigo, chodź, chodź, Vigo, masz, to dla Vigo, to, ej, to dla Vigo, to dla Vigo. Dla Fran, dzięki, że mi hajs dajesz, chodź, Vigo, Vigo. O dobra, Vigo ma, każdy kto nie ma, ktoś jeszcze nie ma? Masz, Madryt chyba nie masz. I rozrzucam w randomowych miejscach sobie, jak ktoś chce. Front, ok. Psiu! Masz, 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 pyk. Psiu, dobra. Dobra, kończymy teraz w tej chwili odcinek, który trwa już pół godziny, ponieważ muszę go jeszcze wyrenderować. Więc dziękuję, jeżeli wam się spodobało. Tak, ale to jutro. Dziękuję, jeżeli wam się spodobało, to koniecznie kliknijcie ten łapkę w górę oraz ten przycisk subskrybuj i wbijajcie na serwer boostmc.pl, ponieważ każdy, kto na niego wbije, to też ma szansę wygrać. A więc trzymajcie się, yo!